Zapisz liczbę x w ogólnej postaci, wiedząc, że liczba x jest o pięć większa od liczby naturalnej p, czyli liczba x jest o pięć większa od p, czyli piszemy p plus pięć, gdzie p należy do liczb naturalnych, bo powiedzieli nam o tym, że liczba naturalna p, czyli wiemy, że p jest naturalne. Teraz b. Liczba naturalna x jest o dwa mniejsza od liczby naturalnej p. No to sobie zapiszemy, że x jest o dwa mniejsze od liczby naturalnej n. No to n odjąć dwa, gdzie x oraz n należą do liczb naturalnych. I teraz zobaczmy, tu jest taka mała pułapka. Skoro obie te liczby mają być naturalne, no to jest ryzyko, że jakbyśmy za n na przykład wstawili zero, to wtedy nasz x to jest zero odjąć dwa, czyli minus dwa, czyli jest już całkowita ujemna, czyli zera nie mogę wstawić za n. Jakbym za n wstawił jeden, to mamy jeden odjąć dwa, czyli minus jeden, czyli też liczbę całkowitą ujemną. A jak już dla n od zera, zobaczmy zero, dla n od dwóch, dwa odjąć dwa to jest zero, już x będzie pasował, też będzie naturalny. Także tutaj musimy z tego zbioru wykluczyć dodatkowo liczbę zero oraz jeden i wtedy nam pasuje. Ewentualnie można to podzielić na takie dwie dziedziny, że x należy właśnie do naturalnych, x należy do naturalnych i n musi być w takim razie większe równo od dwóch, czyli n należy do naturalnych z wykluczeniem zera i jedynki. Ale to chyba jest uniwersalne tutaj. Podpunkt C, może C, może C zmieścimy. Liczba x jest siedem razy większa od liczby naturalnej a. Liczba x jest siedem razy większa od liczby naturalnej a, czyli z siedmiokrotnością a, czyli siedem a. I wiemy, że liczba a jest naturalna, czyli a należy do liczb naturalnych. Liczba x jest trzy razy mniejsza od liczby naturalnej m, czyli liczba x jest trzy razy mniejsza, czyli jest to po prostu m podzielone na trzy. trzy razy mniejsze, czyli dzielimy coś przez trzy. Od liczby naturalnej m, no to wiemy, że m musi należeć do liczb naturalnych. Dalej mamy e. Liczba x jest naturalną wielokrotnością liczby n, czyli możemy zapisać liczby cztery. Czyli możemy x zapisać, że to jest cztery n, gdzie n należy do liczb naturalnych. Naturalna wielokrotność liczby cztery.
Dobrze, nawet n jak naturalne. F. Liczba x jest iloczynem trzech kolejnych liczb naturalnych, z których najmniejsza jest n. Czyli x równa się iloczynowi, czyli pomnożeniu trzech kolejnych liczb naturalnych, z których najmniejsza to jest n. Czyli najmniejsza n, później kolejna, no to o jeden większa, czyli n plus jeden i kolejna, czyli n plus dwa. Czyli na przykładzie to mogłoby być jeden razy dwa razy trzy. Albo trzy razy cztery razy pięć. Też by pasowało. Prawda? Czyli mamy tutaj określonego x w ten sposób. No jeszcze dopisujemy, że n należy do liczb naturalnych oczywiście. G. Reszta z dzielenia liczby naturalnej x przez cztery jest równa trzy. Czyli możemy napisać w ten sposób, że x to jest cztery razy coś naturalnego, dodać reszta trzy. Czyli na przykład za n wstawię jeden, cztery razy jeden to jest cztery plus trzy, siedem. siedem przy dzieleniu przez cztery daje resztę trzy. Jak za n wstawię dwa, cztery razy dwa, osiem plus trzy, jedenaście. jedenaście podzielić na cztery, wynik dwa, reszta trzy. Czyli mam tutaj cztery n plus trzy, gdzie n należy do liczb naturalnych. No i h, reszta z dzielenia liczby naturalnej x przez trzy jest równa dwa, no to przez analogię x to jest trzy n plus dwa, gdzie n należy do liczb naturalnych. No i całe zadanko. Jeżeli się podobało, zachęcam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania, jeżeli są jakieś uwagi bądź nieścisłości.